Więc witam was w następnej części Wiedźmina. Opowiem wam teraz, co jedziemy do Białego Sadu. Do gospody. Tablica ogłoszeń. Gdzie jest tablica ogłoszeń?
Hej!
Tu są znaki.
Dalej, Płotka, dalej!
Włączyłem również ten.
Babka mi opowiadała, że kiedyś jak kowalowi synek zaginął, to chłopy zaraz wzięli na spytki wiedźmaka, co akurat polował w okolicy.
Nvidia Hairworks Wiedźmina.
A że ten coś mataczył, to mu rachciach łeb ukręcili.
Także zobaczymy, jak sobie mój sprzęt z tym poradzi.
Tak było. Tyle, że dzieciaka jakiś utopiec zeżarł i wiedźmak nic do tego nie miał.
Bo może być po prostu ciężko, ale wygląda to naprawdę fajnie.
I co wtedy zrobili?
Gdzie jest tablica?
Głowy mu na...
Także zobaczymy, co w tej gospodzie się w ogóle dzieje.
Czego?
Zdejmijcie to, bo będą kłopoty.
Nie żadne to, tylko herb, temerskie lilie. I mają tu wisieć.
To już nie jest Temeria, dziadku. To już Nilfgaard.
Po moim trupie!
No, ciekawe, ciekawe. Zobaczymy, co tutaj zaraz Wiedźmin wpadnie i co się będzie dziać.
Wiedźminy? Nie będę pił z parszywymi odmieńcami.
Przepraszam za tych hultajów.
Nie ma za co, jesteśmy nawykli.
Ludzie tu nerwowe. Nie dość, że dopiero co wojska przeszły, to jeszcze gryf nam się zaląkł.
Mhm. Zdążyliśmy się z nim poznać. Napadł na twojego krewnego, Brama.
Brama, co z nim?
Żyje i pozdrawia.
Mości Wiedźmini. Jadło i napitek na mój rachunek. Co podać?
Jest zlecenie na tego gryfa?
Póki co to nie. Kiedyś tak jak i potwór gniazdo w okolicy łowił, to sołtys zbiórkę na nagrodę robił albo jechał do seniora o pomoc prosić. No, ale teraz sołtys nawet do ustępu nie pójdzie bez zgody czarnych, a seniora zdaje się powiesili. No to i kontraktu nie ma.
Szkoda, moglibyśmy coś poradzić, ale nie za darmo.
Zwróćcie uwagę na szczegółowość tych wszystkich ozdóbek, co wieszą w tej karczmie.
Niezły ruch tu macie.
Cały naród w drodze. Ten krewnych szuka, inny z dala od frontu bierze. A każden zjeść musi, wypić, noc w cieple spędzić.
Czyli wam wojna jest na rękę.
Póki co, owszem, ale i tak wolałabym, żeby pokój wrócił. W takie czasy nigdy nie wiadomo, co jutro przyniesie.
Szukam pewnej kobiety. Ciemne włosy, fiołkowe oczy, ubiera się tylko w czerni biel. Jechała od strony Wierzbicy. I wiem, że zabrzmi to głupio, ale pachnie bzem i agrestem.
Nie widziałam takiej. Zapamiętałabym, uwierzcie.
Tak, ją ciężko zapomnieć.
To może kto inny wam pomoże. Dużo tu przejezdnych ze wszystkich stron. Popytajcie się.
Dzięki, to wszystko.
No to w takim wypadku pójdziemy się rozpytać. Zobaczymy, co tutaj wiedzą ci ludzie. Ale najpierw muszę wyłączyć te włosy, bo one strasznie zużywają zasoby komputera. Po prostu to jest masakra.
Pomóc ci z opatrunkami?
Daj spokój, jeszcze nie zniedołężniałem.
To popytam o Yennefer.
Mhm. Tylko pamiętaj, lepiej, żebyśmy nie zwracali na siebie uwagi.
Słyszałeś, że czarne już się
No właśnie, zaraz to wyłączymy. I powinno już być lepiej.
pozlazły i mierzą?
O.
Lepiej, żeby mierzyli, niż żeby plony mieli palić. Oj, Mieszko, Mieszko, głupi jesteś jak kogut bez głowy.
Pogadamy z chłopem.
Po co oni te...
Kogut bez głowy, dobre.
Szukam kogoś.
A my szukamy spokoju. Odejdź przybłędo, bo nam piwo w kuflach skwasisz.
Chcę tylko chwilę porozmawiać.
Głuchyś czy jak? Nikt tu z tobą gadać nie będzie. Jak ci kompanii trzeba, to do obory idź z bydłem się przy żłobach obracać. <laughs> Toś mu dosrał dromił.
Gadaj, ale już. Była tu kobieta ubrana w czerni biel?
Mówią, że gnała taka nocą przez wieś. Tak pędziła, że Radobora do rowu zepchnęła.
Gdzie pojechała?
Nie wiem, z gościńca drogi na wszystkie strony idą.
Ludzie! Wiedźmak rozum Dromiłowi odjął!
Tak, a tobie odejmę język, jak się nie zamkniesz.
No, dobra. Jeszcze może bajerka?
Ja dość już chyba wypiłem. We łbie mi szumi.
Nie, nie, nie.
Nie od siwuchy, tylko od guseł.
Jeszcze raz. Są cztery fakcje.
Że co?
Fakcje, drużyny. Tracimy czas. Prędzej Ziemia zacznie krążyć wokół Słońca, nim opanujesz zasady.
Mogę zająć chwilę?
Czemu nie? Aldert Gerd, profesor nadzwyczajny z Akademii Oksenfurckiej.
Geralt, wiedźmin, zwyczajny z Rivii. Szukam pewnej kobiety. Długie włosy, ubrana w czerni biel. Widziałeś taką?
Oczywiście, że nie. W przeciwieństwie do gminu wiem, że zwiastunka wojny to tylko bajeczka.
Zwiastunka wojny? O czym ty mówisz?
Ludzie gadają, że nocami przez pola jedzie zmora, która wygląda jak piękna kobieta. Taka, jak opisałeś. Ciągną za nią wojska, a tego, kto przetnie jej drogę, czeka nieszczęście.
Za to ostatnie ręczę osobiście. Wiesz, gdzie dokładnie ją widziano?
Nie. Mnie interesują fakty, nie klechdy.
Nie spodziewałem się, że spotkam tu naukowca. Rozumiem, że uciekasz przed wojną.
Wręcz przeciwnie. Jadę na front.
Życie ci niemiłe?
Milsza od życia jest mi wiedza, a nie zdobędę jej siedząc między księgami. Chcę zobaczyć inwazję Nilfgaardu na własne oczy, zrozumieć ją i opisać. To będzie moje magnum opus.
Wracaj między te księgi, póki jeszcze możesz. Wojna to nie zabawa. Tu nie będzie rad wydziałowych, errat i innych habilitacji. Zabije cię pierwszy żołnierz, którego spotkasz.
Niby czemu? Jestem cywilem, bezstronnym.
Buty.
Co?
Zarżnie cię dla butów.
Wojna dotarła już do Novigradu?
Nie, ale to kwestia czasu. Z jednej strony rzeki Nilfgaard, z drugiej Redania. Łypią na miasto jak psy na smakowitą kość.
Niejednemu władcy ta kość stanęła w gardle.
Prawda, cenimy w Novigradzie naszą wolność i wiemy, jak o nią zawalczyć.
Mhm, zwłaszcza uczeni.
Walczyć można nie tylko mieczem. Nie zapominaj, że to architekci z naszej akademii zaprojektowali miejskie mury, których nie skruszyła jeszcze żadna machina wojenna.
Muszę iść, bywaj.
Czekaj, Wiedźminie, wyglądasz mi na światowca. Umiesz może grać w gwinta?
Nie, nie mam czasu się uczyć.
Kiedy to naprawdę proste. No to jak będzie? Zagrajmy.
Dobra, spróbujemy zagrać tego gwinta. Nie mam zielonego pojęcia, o co to chodzi.
W sumie czemu nie?
Wybornie. Już ci tłumaczę zasady.
Gwint to starożytna krasnoludzka gra karciana, odzwierciedlająca starcie dwóch armii. Gracze pełnią rolę generałów, a karty stanowią ich siły zbrojne. Zaczynasz jako pierwszy. O Jezu. Karty specjalne, karta nagrodzona na polu bitwy. Mój ruch, dobra. Siła jednostek. O Jezu, to ta gra to jest taka gra w grze. Mój ruch. 2, 1, co ja tu mam ciekawego? Gęsta mgła.
Aha, to tak to działa. Dobra, te ci co potrafią. Dziki Gon, nie, Brygada Kolin. Aha. A to? Kątem 5 stopni. No dobra, ale to teraz co my mamy tu zrobić, bo ja nie wiem, jak to. <laughs> Damy tu mu jeszcze to. Aha, dobra. Kurde, wygrałem. Ale numer. Ja nawet nie bardzo wiem jak. Mój ruch. Zobaczymy, co to zrobi. Nie bardzo zrozumiem, o co tu chodzi, ale to wszystko z czasem.
Nie.
No tak. To nie jest gra dla każdego. Wymaga analitycznego umysłu.
Siepka musi być.
Jakbyś kiedyś był w Oxenfurcie i chciał zagrać z prawdziwym mistrzem, pytaj o Stiepana. Niby prosty karczmarz, a w gwinta ogra każdego.
Zapamiętam, dzięki. Szukam kobiety.
Jak wszyscy.
Nie, nie jak wszyscy. Ta pachnie agrestem i bzem, ubiera się w czerni biel.
Dwa sznapsy. To poprawi ci nastrój.
Napiję się. Możemy przejść do rzeczy? Widziałeś ją?
Yennefer z Vengerbergu.
O, mamy ślad. Powiem wam, że ta gra to taka bardziej to jest opowieść filmowa.
Nie powiedziałem, jak ma na imię.
Genialne.
Ale dobrze ją opisałeś. A ja mam tak. Raz coś usłyszę, nigdy nie zapominam.
Czym się zajmujesz? Kim jesteś?
Parszywy przybłęda, Gaunter O'Dim, do usług.
Przybłęda to zawód?
Kiedyś handlowałem lustrami, więc wesoła gawieć ochrzciła mnie też panem lustro i szklanym człowiekiem.
Skąd znasz Yennefer?
Też pytanie. Z ballad mistrza Jaskra. Dla biednego handlarza to jedyna okazja, żeby otrzeć się o wielkość. No, chyba że ma się tyle szczęścia, <laughs> co ja.
I trafia się na bardzo cierpliwego wiedźmina.
Na samego Geralta z Rivii, rzeźnika z Blaviken.
Mnie też znasz z ballad mistrza Jaskra?
Twoje zdrowie!
Widziałeś Yennefer?
Przepraszam, ale muszę o to spytać. Czy tu chodzi o miłość?
Zgadłeś, to miłość.
Od razu wiedziałem.
Mów, co wiesz.
Zanim się nie pojawiłeś, do głowy mi nie przyszło, że to Yennefer. Kto by pomyślał?
Do rzeczy.
Zwiadowca z nilfgaardzkiego garnizonu ją widział.
Gdzie?
W ich obozie wpadła tam w środku nocy. Czerń i biel, agrest i... Tak, wiem. Zamieniła kilka słów z dowódcą garnizonu i pognała dalej.
Gdzie?
Nie jestem wszechwiedzący, pytaj w garnizonie.
Dzięki.
My, ludzie gościńca, musimy trzymać się razem. Może kiedyś ja znajdę się w kłopocie, a ty będziesz w pobliżu.
O, dobra. To teraz gdzie mamy się poruszać? Zapytaj Nigerczyków, gdzie jest Yennefer. No to jazda. O!
Już sobie wypiłeś?
Koledzy.
Mhm.
To wypierdalaj.
Nie chcemy tu takich jak ty.
Będzie dym, będzie dym.
Lepiej wezwijcie jeszcze kogoś na pomoc. We trzech możecie nie dać rady.
Sam bym ci naklepał.
Gdybym miał worek na głowie i związane ręce. Chociaż nie, wtedy też nie.
Ciesław, Leszko, odstąpcie! Dam przy błędzie nauczkę w pojedynkę.
Nie odpuszczaj! Psi synu!
No dalej!
Zdychaj!
Miło było poznać.
To co, może z mieczykiem? No jest dobrze.
Odmieniec.
Gościwój, wychylisz ze mną kufelek?
Od teraz Derwan.
Płotka, chodź tu. Płoteczka!
D-E-R-W-A-N. Nie gościwój.
Chodź tu, malutka. Hej, koleżanko, koleżanko.
Jak to? Przecież wiem, jak ci dali na postrzyżyny. I co to w ogóle za imię Derwan?
Zobaczymy tablicę, po sobie coś zarobić.
Nilfgaardzkie, moja babka była znana
Cisza na morzu, cisza w komnacie, cesarz Emhyr narobił gacie.
Kręcisz się tu jak gówno w
Wiełat.
Coś ty powiedział? Kto cię tego uczy?
No, ciężko.
Posłuchaj mnie uważnie. Przyśpiewki nie powtórzysz. Nikomu.
Co ja wam?
Co tu się stało?
A chłodno mi było w nocy, to podłożyłem sobie ogień pod kuźnię. Trzaskało aż miło. I kiełbaskę upiekłem. No jak myślisz, co tu się stało, baranie?
Dowcipny.
Ktoś podpalił mi chałupę, warsztat. Wszystko straciłem, wszystko!
Nie obrażaj mnie, bo dojdzie ci nieszczęście. Podejrzewasz kogoś?
Całą wieś. Mieszkam tu od półwiecza. Myślałem, że mają mnie za swojego. Ale wszystko się zmieniło, jak przyszli czarni. Jestem jedynym kowalem w okolicy, więc muszę obsługiwać ich garnizon. Klepać pogięte blachy, zakładać podkowy i takie tam.
Nilfgaardczycy nie płacą mi ani grosza. Dają tylko materiały i rozkazy. Ale do ludzi to nie dociera. Myślą, że bogacę się na ich nieszczęściu, że śpię na kupie złota niby smok. Przestali się do mnie odzywać, plują na mój widok, a teraz to...
Mogę znaleźć tego podpalacza, jeśli jesteś gotów zapłacić.
Niewiele mi zostało, ale dam wszystko, bylebyś mi przyprowadził tego sukinsyna, żeby dostał na co zasłużył. Tej nocy, kiedy był pożar, słyszałem, jak coś się rusza za chatą. Szukałem tam potem jakichś śladów, ale nic nie znalazłem. No ale ja nie mam kocich oczu. Powodzenia!
Dobra, najpierw zrobimy tą. Tylko to już chyba nie zdążymy.
Motyla noga!
Motyla noga.
Nie patrz tak na mnie. Zrobię sobie procę i upoluję niedźwiedzia.
O, mamy ślady. Trampeczek. Co to jest to? Kurde, ale to fajnie zrobione, podoba mi się. 23 minuty już nagrania, także spróbujemy tylko dojść gdzieś tam i przerwiemy. O.
Ślady butów. Męskie. Duży rozmiar.
<laughs> Butelka.
Smród ludzkich szczyn i wódki.
Mamy jakieś pieczne. Kura. Powiem wam, że całkiem fajne. A co to jest to? Wędka. O! Oszczędź pola. No to grubo. O, jest.
Sama już nie wiem, nabierać czy nie nabierać.
Z tego wszystkiego zgubił buty.
Kiedy Tosłach mówi, żeby tej wody nawet
Z tego wszystkiego zgubił buty.
że struć się można.
No dobra, buty zgubił i co?
To co, może pójdziesz do studni w chaczach? A gdzie? Już wolę się pochorować.
Coś wyskoczyło na niego z szuwarów. Utopce, ale zdołał uciec.
O, mamy ślady.
Babka mi opowiadała, że kiedyś jak kowalowi synek zaginął, to chłopy zaraz wzięli na
Dyscypliny. Tego wam wszystkim trzeba.
Tak warto posłuchać tego gadania, co tu jest.
spytki wiedźmaka, co akurat polował w okolicy.
Naprawdę jest niezłe. Tych komentarzy ludzi takich niezwiązanych z historią ani z niczym, po prostu są niesamowite.
A że ten, co wypatrzył, to mu rachcił.
Krwawił, ale niezbyt obficie. Rana powierzchowna. Ślad się urywa, ale mogę go poznać po ranie.
O, jest kolega.
Ślady pazurów utopca. To musi być on. Paskudna rana. Wpadłeś na utopca?
A chuj cię to obchodzi?
O, nie tylko podpalacz, ale i mistrz ciętej riposty. No chodź, kowal chce się z tobą rozmówić.
Ja z nieludźmi nie gadam, bo to kurwie syny są. A krasnoludy z nich najgorsze. Chciwe niby sroki, dla złota wszystko zrobią. Wykują miecze, którymi czarni nam gardła poderżną. Dobrze mówię? Słuchaj, dogadajmy się jak człowiek z człowiekiem. Nie wydasz mnie, to ci zapłacę. Mateczka mnie odumarła niedawno, sprzedałem jej narzędzia. Trochę już wydałem, ale co zostało, będzie twoje.
Ja w odróżnieniu od sroki krasnoludów chciwy nie jestem, więc mnie nie przekupisz.
No to obiję ci mordę!
Spokój i chodź za mną.
<laughs> No i to by było na tyle z tego bohaterskiego, prawda, tego.
Muszę przeprosić. Iść, przeprosić.
Dobrze. Więc teraz zakończymy.
Odmieniec.
I do zobaczenia w przyszłym odcinku.